Na kilku jeleniogórskich ulicach nadal trwa proces wymiany lamp. W centrum naszego miasta po starych latarniach praktycznie nie ma już śladu.
Wyciąga się stare lampy, yy, później wykopujemy otwory, wkładamy fundamenty, obrabiamy to kostką z powrotem. Przychodzi druga ekipa, stawia lampy, podłącza.
Nowe oświetlenie pojawiło się lub pojawi na ulicach Wolności, Konopnickiej, pierwszego Maja, Jana Pawła drugiego, Konstytucji trzeciego Maja, Kilińskiego, Korczaka i Wincentego Pola. To jednak nie koniec.
Z tej wymiany oświetlenia, która miała być na Wojska Polskiego, ale tu robimy w ramach rewitalizacji, a te pieniądze przeznaczymy na pięć innych ulic i mamy już na to zgodę instytucji zarządzającej, żeby to zostało, te, bo tam jest dziewięćdziesiąt lamp, żeby zostały przesunięte na inne ulice.
Ma między innymi przyczynić się to do walki z niską emisją.
Na razie z tej strony wymieniamy.